Witajcie kochani, jesteście niesamowici. Dziękuję za wasze komentarze i za to, że jesteście, oglądacie. Naprawdę to jest mega wspierające i bardzo się cieszę, że te wideo jest dla was takie korzystne i przydatne. Super, lecimy już do energii. Jaka jest energia ze świata zwierząt na, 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 o kurczę, na kiedy, na kiedy? Mamy czwartek dzisiaj, na piątek, dwunastego września, moi kochani. Lecimy do zwierzątek i już sprawdzamy, co to będzie, co to będzie. A tak w międzyczasie, o mi tutaj diduszka chrapie na kolanach. W międzyczasie wam powiem, że Boże, kochany, mam tak wspaniałą pracę. Uwielbiam te sesje z wami, po prostu są takie transformujące, płynie taka energia i takie procesy wykonujecie, że uff, to jest po prostu, no żyć, nie umierać, no po prostu serce rośnie, w sensie takim, że wow, jestem pod wrażeniem waszej energii i waszych zmian i procesów. Dobra, na piątek żyrawka. Zobacz całość. Zobacz całość, kochani, sześćdziesiąt osiem. Coś do tego potrzebuję dobrać jeszcze. No bo tutaj zobacz całość. Aha, chodzi o granice. Dobra, czyli sześćdziesiąt siedem. Zobaczcie, jak to się pięknie ułożyło. sześćdziesiąt siedem. Najpierw granice, a potem mamy widzieć całość. Czyli mamy mieć tą strukturę bezpieczeństwa, żeby nie działały nam mechanizmy automatyczne, że my też będziemy coś odrzucać, gdzieś uciekać, tylko mamy stanąć w swoim, naprawdę rozpoznać, co to jest to nasze i mieć ten pancerz, mieć tą mądrość. No, żółw jest długowiecznym zwierzęciem. To jest taka bardzo pierwotna, spokojna, głęboka mądrość. I ona mówi, miej swoje, stań za tym wewnętrznie, z pełną odwagą, pewnością siebie, że to należy do ciebie. Miej ten, miej tą skorupę, ale w znaczeniu granice, w znaczeniu swój dom ze sobą, czyli te wszystkie wartości, które są w zgodzie z tobą, one idą z tobą. Tak jak ten pancerz z tym żółwiem, on chodzi, to po prostu idę ze swoim domem.
Stoję za swoimi wartościami, a one stoją za mną. Czyli wszystko to, co kochamy, w to, co wierzymy. Mamy z tym być, ale też mamy zobaczyć całość. Możemy też zobaczyć, kto tego nie ma, komu, komu tego brakuje. Nie oceniajmy, że o, uciekł, uciekła, yy, nie dokończy tematu, czy właśnie nie, z- zrobi ten ghosting. Zrozummy to, że ta osoba może mieć kontekst, nie mieć tych wartości w sobie, nie? Nie mieć tego albo nie korzystać z tego. Czyli to, to jest bardzo ważne, żebyśmy zobaczyli całość po tej stronie, czyli po naszej stronie i po tamtej stronie. W relacjach, w życiu, w świecie. I są tak samo różne sytuacje. Sytuacje, które pokazują dwie strony. Możemy widzieć niekorzyści tej sytuacji. One często są bardzo oczywiste. O, straciłam, straciłem. Ale może być tak. I, i ja właśnie do tego dążę i zmierzam, do tego, żeby za każdym razem na moich sesjach też to pokazać. Zobacz, <clears throat> że tutaj jest koszt, jest minus tej sytuacji, ale popatrzmy na plus. Zobaczmy korzyść tej sytuacji, zobaczmy, jaka z tego płynie lekcja, bo zawsze, bo świat mamy dualny i wszystko jest plusem i minusem. Hmm. Chwilka dla babyka. Mhm. Można by było powiedzieć, że tu była sytuacja, gdzie kicia mnie rozprasza i gubię wątek wypowiedzi. I to jest ten koszt, że ona mi tutaj siedzi na moich kolanach. Ale zobaczcie, jak w tym momencie wzięłam ją, przytuliłam. O, ona już sobie teraz idzie. O, poszła. Koniec sytuacji. Ale mogłam ją, mogłam skorzystać z sytuacji, przytulić ją, zatrzymać się na chwilę i dać sobie to z energii kobiecej, te taki, poczuć jej ciepło, dotyk, być obecna w tu i teraz, w tej chwili. Miałam taki szybki flow, trening uważności, widzieliście to? Mm, I okej, <laughs> okay, ona stwierdziła, że już nie będzie mi przeszkadzać, cyk, uciekła, nie? <laughs> Także zobaczcie, to był ten plus tej sytuacji. Także miejmy swoje wartości, stoimy za tym i zobaczmy całość sytuacji z perspektywy to, co mamy przy, pod nogami, na czym stoimy, co jest naszym domem, nami. I zobaczmy też tam dalej z perspektywy, co jest po tamtej stronie.
Podwórka. Moi kochani, mamy sześć minut. Wszystkiego dobrego, już Was nie będę zatrzymywać. Dobrego poniedziałku, rozpoczynajcie. O, i tutaj lew na spodzie. Mm, to chyba weekend się zbliża taki mm, fajny, koci. Moi kochani, dbajcie o siebie, rozpoczynajcie dobrze weekend. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia jutro. Pa, pa.